Cześć. Poranek w Gdyni w Orłowie. Przyszłość, przyszłość edukacji to temat dzisiejszego mojego Power Walku. Wróciłem właśnie z targów B E T. B E T dwa tysiące dwadzieścia cztery w Londynie. To były właśnie targi edukacyjne i to było bardzo ciekawe doświadczenie. Setki firm edukacyjnych z całego świata, głównie, głównie Europa i Stany Zjednoczone. Meta oczywiście, Microsoft, Canva, wiele różnych międzynarodowych gigantów. To, co rzuciło się na tych targach w oczy, rzucało się w oczy, to przede wszystkim digitalizacja. Digitalizacja, hmm, digitalizacja edukacji w wielu wymiarach. Lekcji, zarządzania kontentem. Bardzo ciekawą firmą, którą, z którą będziemy pewnie współpracować, była francuska firma z Lille Knowledge, która zajmuje się zamianą na przykład książek w angażujący content, to znaczy wkłada się test, tekst, to mogą być nawet setki stron i to zamienia te setki stron w, w lekcje, w teksty z pytaniem, nawet, nawet wideo z podpisami. Niedługo też w języku polskim. Także e, przyszłość edukacji wygląda cyfrowo i rzeczywiście tych cyfrowych rozwiązań były, było wiele. W zasadzie targi były zdominowane przez, właśnie przez rozwiązania cyfrowe i myślę, że to jest bardzo naturalny trend, tak jak, tak jak my używaliśmy, nie wiem, kalkulatorów, w dawnych czasach były liczydła, zeszyty, teraz są tablety, komputery, więc na pewno ten świat, to jest naturalne, że ten świat wirtualny, cyfrowy będzie, będzie coraz bardziej wchłaniał edukację dosłownie i ta edukacja będzie przechodzić do, do świata cyfrowego. Takim widocznym trendem było też to, że dużo było rozwiązań opartych o rozwiązania hybrydowe i online, to znaczy, że pewnie w przyszłości większość, większość lekcji będzie właśnie w takiej formie. Być może też e, zmieni się model szkoły. E, myślę, że też, e, tak jak zdążyłem się zorientować, e, jeszcze jednym trendem była Personalizacja, personalizacja kontentu edukacyjnego, czyli uczeń będzie dostawał jakby treść lekcji, która będzie spersonalizowana do jego na przykład poziomu wiedzy, do jego poziomu absorpcji, czy jego preferencji w absor- absorpcji materiału. Um, można sobie wyobrazić nawet, że każdy uczeń będzie miał dosłownie inną formę, inną formę lekcji przeprowadzoną nawet w tym samym czasie online przez nauczyciela. Bardzo dużo też pomocy takich właśnie opartych o sztuczną inteligencję, która będzie pomagać kreować lekcje, zarządzanie szkołą, zarządzanie procesem przygotowania lekcji. Na pewno co ciekawe też oczywiście takie rozwiązania holograficzne, czyli projekcja dosłownie dinozaurów, świata, nie wiem, kosmosu, świata podwodnego. Te wszystkie światy można będzie, te wszystkie obiekty, światy można będzie prawie dotykać właśnie poprzez trójwymiarową projekcję, czy poprzez hologramy, które już niedługo będą, rozwiązania holograficzne, które już niedługo będą powszechnie dostępne. Można wyobrazić sobie na przykład nauczyciela właśnie, który holograf, którego hologram stoi przed, przed uczniem, albo nauczyciela w metaversie. Zresztą metavers, metavers też miał ciekawe stoisko, ciekawe rozwiązania dotyczące właśnie świata w metaversie. Ja przyznam, że mm, mimo tego, że jestem w sumie na bieżąco z tymi technologiami, technologia absolutnie mnie jakby nie męczy. Nie jestem przywiązany do, mm, do jakiejś szczególnej formy kontentu. E, może bardziej lubię książki niż e-booki, ale, ale to jest też sprawa mm, jakby bardzo bardziej funkcjonalności, użyteczności, jakby tego, jak używam, niż jakby już samej formy. Natomiast e, myślę rzeczywiście, że jakby to cało, całodniowe bycie, czy cało, całoszkolne bycie mm, ucznia, nauczyciela w świecie wirtualnym pewnie będzie, będzie męczące na początku. A też trudno, trudno, trudno sobie wyobrazić na razie, w jaki sposób mózg zniesie właśnie mm, takie obciążenie jak, jak cały czas właśnie przebywanie w tym wirtualnym świecie, do którego dąży współczesna edukacja. Ale myślę, że człowiek ma niesamowicie zdolności, zdolności, ma niesamowite zdolności adaptacyjne, adap-, ad, tak, adaptacyjne, więc, więc pewnie zaadaptuje się. Moja, generalnie my, my też byliśmy właśnie na B E T, na targach B E T w pawilonie polskim. To był w ogóle super pawilon. Dziękuję bardzo Marcie i wszystkim za to, że mogliśmy tam być. Było tam wiele, wiele wspaniałych firm, polskich firm, z, także polskie firmy z innych części świata. Także nawiązaliśmy wiele ciekawych relacji. Niedługo będziemy też wprowadzać nasz program Mindset Resilient w Indonezji. Ale właśnie też, co ciekawe, to byliśmy jedną z niewielu firm na tych targach, których rozwiązania dotyczyły właśnie odporności psychicznej, dotyczyły tej sfery mentalnej. Myślę, że w sumie chyba hmm, dosłownie na palcach jednej ręki mógłbym, mógłbym polecić, pole, po, policzyć takie firmy. Natomiast wydaje się, tak jak wynika z badań, to, to właśnie ta sfera hmm, problemów e, mentalnych e, będzie, będzie jakimś takim podstawowym problemem człowieka dwudziestego pierwszego i następnych wieków, więc myślę, że to też na pewno e, dotknie też szkoły, więc to, to ciekawe, duże, właśnie było duże zainteresowanie naszym programem LifePlan Academy. To były właśnie firmy z Anglii, e, z Francji, ze Stanów, z Egiptu, e, z Południowej Afryki, nawet, nawet z Peru i Chile. Także mam nadzieję, że, być, że właśnie te targi, te targi spowodują e, nawiązanie współpracy z tymi krajami, to, że będziemy tam obecni, tak jak już teraz jesteśmy obecni właśnie w Rwandzie, Kenii czy Wielkiej Brytanii. E, Co jeszcze? Właśnie tak, chyba mm, wydaje mi się, że to, co widziałem na targach, to była, to była ta naj, najprostsza sfera edukacji, czyli zamiana jakby zamiana lekcji, kontentu i procesu nauczania w świat wirtualny. I to jest, to jest taki pierwszy krok. Natomiast, no oczywiście tego personalizacja, personal learning, Nauczanie hybrydowe, online, e, zarządzanie rozproszoną szkołą, e, sprawdzanie, tak, no, a też sprawdzanie przez sztuczną, sztuczną inteligencję, ponieważ wszystko będzie w świecie wirtualnym, więc e, sztuczna inteligencja czy algorytmy będą mogły sprawdzić, w jaki sposób i w jakim stopniu uczeń sobie przyswoił materiał, uczeń lub uczennica. Natomiast brakowało mi pewnie tej sfery właśnie mentalnej, sfery umysłu, sfery w jakimś sensie ludzkiego ducha. I wydaje mi się, że przyszłość edukacji to jest też pytanie o przyszłość edukacji, to jest też pytanie o przyszłość człowieka. Jakie wartości w sumie będą taką latarnią morską dla, dla edukacji, dokąd ona będzie zmierzać? Tak jak rozumiem ten świat, w którym żyję, to w tej chwili jakby model edukacji w dużej mierze opiera się na tym, żeby, żeby uczyć, przygotować ludzi do, do wykonywania pracy, do wykonywania pracy, która mm, będzie się, powiedzmy, że przyczyniać do rozwoju ludzkości. Natomiast właśnie, co będzie, mm, co będzie w przyszłości, kiedy w dużej, powiedzmy za dziesięć dwadzieścia lat, część tej pracy będzie wykonywana przez, przez technologię, jakkolwiek ją rozumiemy. Być może praca będzie inaczej zdefiniowana. Będzie oczywiście takim trendem, który był też na, na tych targach, to było life, life learning, czyli taki proces, że rozumienie edukacji w ten sposób, że ona trwa całe życie, że nie kończy się w szkole i na studiach. Natomiast właśnie, co będzie jakby celem życia człowieka przyszłości? Praca, sens życia, w jaki sposób człowiek właśnie znajdzie ten sens w przyszłości. Oczywiście mówi się o tak zwanych future skills, czyli kompetencjach przyszłości, takich właśnie jak, jak kreatywność, jak praca w zespole, jak motywacja, jak odporność psychiczna, którą też się osobiście i z zespołem od wielu lat, z zespołem fundacji zajmujemy. Myślę, że w jakimś sensie pewnie zabrakło mi na tych targach też właśnie, jak myśląc o tej edukacji przyszłości, kontaktu z naturą. Myślę, że jakby natura, życie ma energię i kontakt z nią powoduje prze-, przepływ tej energii. Jakby ja całkiem inaczej się czuję, kiedy, Kiedy jestem cały, cały dzień, czy cały dzień na przykład, nie wiem, w Miami, do którego jutro lecę, w betonowych budynkach, otoczony właśnie częściowo wirtualnym światem, odcięty od natury, czy jak kiedy cały, cały dzień spędzam w biurowcu, a całkiem inaczej, kiedy, kiedy właśnie tak jak teraz mam możliwość kontaktu z wodą, z powietrzem, z czystym powietrzem, z drzewami, z trawą. E, tak, to jest całkiem inna energia, więc e, pytanie właśnie, skąd e, ludzie będą brali w przyszłości energię do życia, sens życia, czy jakby ten wirtualny świat, który jest oczywiście tylko i wyłącznie formą i narzędziem, czy będzie dobrym opakowaniem, dobrym opakowaniem właśnie tego, tej drogi do tego sensu, czy znalezienia sensu. Być może jakby częścią tej edukacji przyszłości będzie właśnie mm, poszukiwanie sensu życia. Na pewno myślę, że z tego, co widziałem, wynika, że, że ta edukacja będzie miała inny wymiar, ale też być może, o ile teraz edukacja jest oparta na, na odtwarzanie, na wykuwanie, na odtwarzanie właśnie treści w taki sposób, w takiej formie, jaką zadają nam nauczyciele, przynajmniej w jakiejś części oczywiście, bo, bo nie można upraszczać i generalizować, to być może w przyszłości ta edukacja będzie bardziej, bardziej otwarta, będzie bardziej otwarta na, na poszukiwanie, nie tylko na to, żeby przyswoić sobie e, jakiś zasób wiedzy, ale bardziej, żeby przyswoić sobie e, sposób e, dotarcia właśnie do wiedzy, sposób myślenia, sposób myślenia otwarty na, na odkrywanie, na poszukiwanie. Być może będziemy poszukiwali innych światów, e, innych, e, innych form istnienia, innych form życia. E, Więc podsumowując, to co widziałem, to był w dużej mierze świat, teraźniejszy świat, przetransponowany do świata, do świata cyfrowego. I myślę, że to jest taki pierwszy krok. Okulary trójwymiarowe, hologra- hologramy, rozwiązania właśnie, które, które powodują, że, że ten materiał lekcyjny jest bardziej interaktywny, Bardziej można się nim zachłysnąć, ale myślę, że można się nim zachłysnąć na chwilę. Po, po chwili e, te zabawki mogą się znudzić, więc e, e, moja pewnie taka konstatacja chyba z tych, e, mój wniosek z tych targów jest taki, że podstawowym mm, pewnie problemem edukacji przyszłości będzie zaangażowanie ucznia, e, zaangażowanie mm, studenta, tak aby on chciał się uczyć, aby widział w tym cel. E, no i pewnie też e, nie tylko forma edukacji się zmieni, ale też e, sama treść, sam, sam jakby proces pewnie będzie wyglądał całkiem inaczej. A jeżeli chodzi o mnie, to jutro właśnie lecę do Miami na kongres sześćdziesięciu milionów, gdzie mam wykład o odporności psychicznej, o tym, jak, jak ta odporność jest ważna we współczesnych czasach. Niedługo też w Poznaniu, pod Poznaniem mamy Wielkopolski Marsz Mocy, na który Was serdecznie zapraszam i też niedługo już w lutym będziemy mieli ciekawe zajęcia w Centrach Mocy w Opolu, Gdyni i Wrocławiu. Skończyłem właśnie pisać, skończyłem pracować nad książką Polaris, jest zimno, cieplej nie będzie, nad thrillerem i, i myślę o wykreowaniu takiego uniwersum związanego z pustą ziemią, z biegunem. To w jakimś sensie myślę pewnie też nawiązuje, nawiązuje w bardzo, bardzo dużym sensie nawiązuje do przyszłości. Myślę, że to będzie właśnie trylogia, trylogia Polaris i uniwersum komiksów. Ale właśnie tak, pomyślę o tym też, jak wykorzystać te narzędzia, jak tą formę do tego, żeby, żeby była to też forma edukacji. Za mną, przede mną, a tutaj teraz za mną księżyc. Mam nadzieję, że już niedługo technologia spowoduje, że, że można będzie na niego polecieć, zrobić obóz i zobaczyć, jak tam jest. Trzymajcie się. Dobrego dnia. Wszystkiego dobrego z Orłowa. Z Orłowa. Marek Kamiński.